Ale hej, cześć widzowie, z tej strony Pączek, witam was w kolejnym materiale na moim kanale, w sumie to w ostatnim materiale z gry Sniper Elite Resistance, widzowie. Dzisiaj, widzowie, mamy misję Wszystko albo nic. Widzowie, my sobie zaczynamy oczywiście to. Mam nadzieję, że wy zasubskrybujecie sobie kanał Pączek FN, Julian, Testerzy, Mati i Seba. Bardzo dziękuję każdej osobie, która zasubskrybuje te kanały. No i widzowie, <clears throat> my możemy tutaj na razie zaczynać misję. Dobra. Co jest? A to my, widzowie, jesteśmy. O nie, to ten! To jego żołnierze.
Obergruppenführer, alles in Ordnung? Was ist passiert? Nein, bitte nicht!
Ej, co jest? Co jest, ale ham.
Not so fast, Fritz.
O nie, widzę, teraz będzie w sumie trudno go zabić. No serio?
I've overstayed my welcome. Better get out of here.
Nie wiem, tam to. Kurde. O, o, o! No nie! Widzowie, jaki fart! Dobra, jest! <clears throat> Daliśmy mu łeb. Co jest? Dobra, mamy to. Co jest?
Only you could go on a suicide mission and still come home.
Bring it up next time we see Carl, yeah?
Speaking of which, HQ have had a word.
Nowe rozkazy?
New orders incoming.
Oh. No rest for the wicked, eh?
Ale to już, widzowie, będzie w nowym snajperze.
Oh, speak of the devil.
How long until you leave?
Not long.
A pity. We could use more soldiers like you around here.
Here's hoping you don't need to, eh? Bonne chance, mon ami.
Right back at you.
Dobra. <clears throat> Ja w ogóle widzę, nie wiem, czy snajper nie jest z Francji. Ale widzę, mogę się mylić. No i widzowie, niestety zakończyliśmy sobie serię Sniper Elite Resistance, widzowie. Bardzo dziękuję, że dotrwaliście do końca ze mną, że lubiliście to oglądać. Jeszcze proszę, zasubskrybujcie kanał, bo już kolejna gra do kolekcji pełna. No i co, widzowie, bardzo dziękuję, że dotrwaliście do końca i nara.